Okay, the game was everything I expected.
No, spodziewaliśmy się takiego meczu.
Very physical, fast and furious.
Taki fizyczny, dążący do takiej fizyczności, do starci, też do takiej dużej szybkości.
But extremely pleased that we've won the game in the end, although it took extra time.
Ja jestem bardzo szczęśliwy z tego, że wygraliśmy ten mecz, mimo że wygraliśmy go po dogrywce.
But for me, it was a proper cup tie, physical. Everybody gave 100% of both teams.
No i myślę, że obie drużyny dały z siebie wszystko, żeby był to taki typowy pucharowy mecz.
And obviously, we didn't really want to go to extra time, but we did in the end.
No oczywiście nie chcieliśmy zagrać dogrywki, no ale tak się zdarzyło.
But really pleased, when you come to an environment that's not Ekstraklasa and it's a League One team, you have to make sure that the team is mentally strong.
No i myślę, że warto zwrócić tutaj uwagę, szczególnie jak się przyjeżdża do drużyny, która nie uczestniczy w tych samych rozgrywkach co my, czyli do pierwszej ligi, no to przede wszystkim trzeba być mentalnie bardzo silnym, jeśli chodzi o podejście do tego spotkania.
And I spoke about this before the game. I was really pleased with the mental attitude of every player.
No i ja już o tym mówiłem, że byłem bardzo zadowolony z każdego zawodnika, z ich przede wszystkim sposobu myślenia, z takiej mentalności.
And this is another part of this young team's physical and mental development.
I to jest kolejny taki krok w stronę rozwoju takiego i fizycznego, i też mentalnego dla tej grupy, tych młodych chłopaków.
There were spells in the game where there was some good play and some bad play.
No były momenty w meczu, że graliśmy bardzo dobrze, ale też były oczywiście słabe momenty.
But when you play in a cup tie, it's about getting into the next round, and we have done that. So I'm really pleased, especially the fact I've used most of the squad. Yep.
No, w takim razie, podsumowując słowa trenera, no to na pewno cieszymy się z tego, że zawodnicy, którzy grali mniej, dostali szansę. No i przede wszystkim w pucharowych meczach nie chodzi przede wszystkim o styl, ale o to, żeby wygrywać mecz i przejść do następnej rundy.
And sometimes it's a gamble when you make so many changes, but it was good that the guys got some playing time in the competitive football.
No i czasami jest to taki trochę hazard w tym sensie, że nie wiadomo, jak zawodnicy, którzy dawno nie grali, zagrają mecz, no ale zagraliśmy dobrze i przeszliśmy do następnej rundy.
Dobry wieczór, Paweł Stankiewicz, Dziennik Bałtycki, gratuluję zwycięstwa. Trenerze, kiedy pan zmienił zdanie? Bo pamiętam, że mówił pan na konferencji przedmeczowej, że rewolucji w składzie nie będzie, skład ma być taki, że trzeba wygrać. Zostało trzech zawodników z ostatniego meczu.
We will not have a revolution, but we had only three players from the last game, so where you change your mind?
I changed my mind because I thought it was important, because I speak about the squad all of the time, and I thought it was very important to give players some game time. And it's always a risk.
No tak, zmieniłem zdanie, no bo też rozmawialiśmy z zawodnikami tutaj w sztabie, chcieliśmy po prostu dać trochę większej ilości zawodników trochę więcej minut i tak wiąże się to zawsze z ryzykiem, które podjęliśmy.
But let's not forget there was still an awful lot of experience from last season, Ekstraklasa players, players who have played in the team this season. So the team was still a really strong team.
I też doszliśmy do wniosku, że dalej w tym zespole, który wyszedł dzisiaj pierwszy na boisko, no było sporo zawodników, którzy w zeszłym sezonie grali w Ekstraklasie, czy też w tym sezonie mają sporo minut, więc doszliśmy do wniosku, że dalej jest to silna drużyna, która może pokonać rywala.
And as you know, I trust my players and they produced the goods tonight, so I'm really pleased.
No i jak wiecie, bo mnie znacie, no to ja ufam swoim zawodnikom i nie zawiedli mnie.
But there was certainly a lot of thought process went into selecting the team
Ale był to taki długi proces, jeśli chodzi o podjęcie decyzji tej ostatecznej o skład.
with myself and the staff.
Przede wszystkim taką decyzję musiałem z sobą podjąć i też porozmawiać ze sztabem.
And when you win the game, it was the right decision to make.
No i jak się wygrywa mecz, to zawsze decyzja jest dobra.
If we were sitting here and we'd lost the game, then it might have been the wrong decision.
Jeśli siedziałbym tutaj po przegranym meczu, no to pewnie te decyzje byłyby złe.
But sometimes in life, you have to take a chance.
Ale czasami po prostu trzeba wziąć swoją szansę w takim kontekście, podjąć ryzyko.
Dobry wieczór, Bartosz Kacz, Gazeta Krakowska, Dziennik Polski. No, pytanie, panie trenerze, o tą sytuację z dogrywki. Chyba to największe emocje rozgrzewa. Widzieliśmy, że był pan mocno poirytowany faktem podyktowania tego rzutu karnego. Później w szatni rozmawiał pan z sędzią Raczkowskim. No i jaka konkluzja z tego płynie?
<clears throat> Myślę, że trochę żałuję tych emocji zaraz po meczu i tutaj wypominania sobie ręki z motorem, bo też sędzia Raczkowski podjął wtedy decyzję, że tej ręki ewidentnej wtedy anulowano rzut karny. I myślę, że to niepotrzebna moja rozmowa na gorąco z sędzią, tak to oceniam. A oczywiście na takim poziomie może emocjonalności, ale myślę, że nikt nikomu tutaj nie postawił tak tej sprawy, że możemy mieć do siebie jakieś pretensje. Ja myślę, że ocena sędziów była taka, ja nie powiem Państwu szczerze, że na tych powtórkach, które ja dzisiaj teraz oglądałem, nie ma szans ocenić tego. Nie ma szans. Może sędziowie mieli lepsze jakieś ujęcie. No, podjęli taką decyzję. Też powiedziałem sędziemu, że ja jestem 10 lat, pracuję tutaj. 10 lat. A kibice nigdy nie krzyczeli tych rzeczy. Zresztą panowie też pracujecie tutaj. Nigdy nie było takich sytuacji, żeby kibice, którzy są o wysokiej, uważam, powtarzalnej kulturze i no dzisiaj wydarzyło się, tak się wydarzyło. Myślę, że to też Cała ta sytuacja miała na to wpływ, ale tyle. No. Lechia niech walczy dalej w Pucharze Polski. Myśmy odpadli. Chłopakom pogratulowałem ambicji. No trochę ten mecz mogliśmy inaczej otworzyć, bo pierwsze 20 minut Olaf miał dwie sytuacje, a jedną no, to już lepszej nie mógł mieć. No niestety nie otworzyliśmy, potem Lechia trochę przyjęła, szczególnie tymi stałymi fragmentami nam zagrażała, w końcu strzeliła. Świetnie, że odrobiliśmy. O, summa summarum skończyło się tak, jak się skończyło. Sędziom życzę jak zawsze jak najlepszego, najlepszej pracy, najlepszych wyborów, ale że jest problem z tą oceną ręki, to chyba nie dzisiaj, nie od dzisiaj i widzicie, co się dzieje, jak to wygląda. Ja jako trener chcę zawsze pomagać w tym, żeby ta współpraca na boisku czy praca sędziów była jak najlepsza. Tak się staram. I tyle, to jest cały mój komentarz. Dzisiaj nie mieliśmy szczęścia i w tych właśnie nawet tych decyzjach, ale też trochę mogliśmy sami sobie pomóc, nawet wykorzystując te początkowe sytuacje, które mieliśmy. Dziękuję.
Dobry wieczór, panie trenerze. Piotr Rzepecki, 365 dni o piłce. Ja chciałem podzielić się swoją konkluzją, bo wydaje mi się, że najsmutniejsze w tym wszystkim jest to, że pana zespół wcale nie grał gorzej.
No tak, ja miałem wrażenie, że nie odstawaliśmy jakoś dużo od ekstraklasowej Lechii Gdańsk. I to jest trochę takie, myślę, że to też podniosło temperaturę tego wszystkiego, tej oceny sytuacji. Tak jak mówię, ja do tej pory tego nie widziałem, tej ręki. Sędziowie, jak wszedłem to przekażę wam państwo, jak wszedłem do pokoju na spokojnie porozmawiać, bo myślę, że otwarte drzwi i przedpokój to nie jest miejsce do rozmów, to twierdzili, że mieli takie ujęcie, w którym no, nie pozostawało żadnej wątpliwości, że jest karny. Ja tego ujęcia do tej pory nie zauważyłem. Może są jakieś ujęcia na takim poziomie, które my trenerzy czy kibice, czy oglądający w telewizji nie widzą. Nie wiem. Trudno, to już jest za nami. Ja się cieszę, że zespół się przeciwstawił, wyszła, można powiedzieć, dziewiątka nowych zawodników od pierwszej minuty, trzech młodzieżowców. Kontynuujemy to. Zaprezentowaliśmy się nieźle na tle Lechii Gdańsk. Szkoda, że nie rozstrzygnęły, ten mecz się nie rozstrzygnął w karnych, bo było jeszcze więcej emocji. Żałuję bardzo. Jeszcze raz z tego miejsca Kurde, unormujmy tą rękę, bo no po prostu już można zwariować. Kiedy ona jest, kiedy nie jest, kiedy zawodnik sobie pomaga w przyjęciu piłki ręką, a kiedy sobie nie pomaga, bo ta trzecia bramka też jest, się okazuje, że dotknął ręką Mena, ale on sobie po prostu nie pomógł, tylko sobie przeszkodził. No jak? No ja ta... I to, wiecie co, to nie jest tak, że największym problemem tego wszystkiego, już to kiedyś mówiłem, jest interpretacja, bo takie same, bardzo podobne zdarzenie w innym meczu będzie interpretowane kompletnie inaczej. No i to jest po prostu takie dla mnie, trenera, bardzo no zmylne, no wręcz chyba nie ma co w ogóle zastanawiać się, kto jaką rękę. No po prostu podjęta decyzja, chyba trzeba spuszczać głowę, no i trudno. Dzisiaj tych emocji było, uważam, trochę za dużo, ale już przed nami kolejny mecz arcyważny. Musimy się jak najszybciej zregenerować i przygotować jak najlepiej do meczu ze Stalą Mielec. Tak jak powiedziałem, niech Lechia wygrywa w każdym kolejnym fazie, no bo nas pokonała, to naturalną tokiem rzeczy jest to, że będziemy kibicować drużynie, z którą przegraliśmy. Dziękuję.
Jeszcze chciałem dopytać, już skupiając się na sprawach sportowych, co zrobić, żeby tę dobrą energię dzisiejszego meczu przekuć w kolejne spotkanie ze Stalą, ponieważ mam w głowie chociażby waszą postawę w meczu z Wisłą Kraków, jakby totalna opozycja, jeżeli chodzi o tę historię.
Tak, no z Wisłą nie wracajmy już do tego meczu. Daliśmy ciała jako zespół, pospinani, weszliśmy w za ciasnych chyba kostiumach na ten mecz, bo wyglądaliśmy jak nie Puszcza, no co tu dużo mówić. Ale już reakcja na Zniczu była taka, jaką oczekujemy, dzisiaj też. Wtedy mamy szansę wygrać z każdym. Jeszcze korzystając ze swoich argumentów, jakimi są stałe fragmenty czy innych. Brakuje nam trochę skuteczności, brakuje nam trochę tych bramek, bo jest ich za mało. Grają w ataku dwaj bardzo młodzi ludzie, czyli no niestety dzisiaj kontuzjowany Śmiglewski czy Basse, do tego fałszywa dziewiątka, jaką jest Kiki, bo przecież to nie jest połowa napastnik, czy nasz Iwao grający na boku pomocy. Szukamy rozwiązań, zobaczymy. Myślę, że chcemy zrobić wszystko, żeby jak najwięcej punktów zrobić do końca rozgrywek, do końca potrzebujemy kogoś już gotowego do gry, który poprawi też skuteczność tej drużyny.
I jeszcze na koniec o Kacpra Śmiglewskiego chciałem zapytać, jak wygląda jego sytuacja zdrowotna?
No właściwie Kacper już trenuje od 2 dni i jest gotowy, ale no nie chcieliśmy ryzykować. Ciężkie warunki, trudny teren, jeżeli chodzi o strukturę boiska a był tu uraz mięśniowy na kadrze, który złapał. Wiemy, jak to jest. Wydaje się, że jest dobrze. Jedno nieodpowiednie stanięcie, ucieknięcie nogi czy stopy i od nowa jest problem. Myślę, że na mecz ze Stalą Mielec będzie brany pod uwagę do składu, czy to pierwszego, czy do rywalizacji. Zobaczymy. Dzisiaj, tak jak powiedziałem, z tego miejsca gratuluję chłopakom postawy, ambicji i zaangażowania. No brakło nam trochę lepszych wyborów, może i skuteczności w tych pierwszych minutach, może by było trochę inaczej.